Dzień dobry, Aleksandra Irla, SOS Rozwód. Nasz gość pani Liliana Kortus, mediator, specjalista do spraw komunikacji w rodzinie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani Liliano, wiele w SOS Rozwód piszemy, mówimy o tym, w jaki sposób każdy z nas może pielęgnować swoje małżeństwo. Pochylamy się nad tym, jakich słów, gestów, zachowań unikać, ponieważ niszczą nasze małżeństwo. Ale to, co niszczy związek, może też przyjść z zewnątrz. Proszę powiedzieć, bazując na Pani doświadczeniu zawodowym, czy może Pani podać kilka przykładów największych zagrożeń, takich potencjalnych niszczycieli naszego związku, którzy przychodzą z zewnątrz?
Jakby sytuacja jest taka, że należałoby do tego podejść w dwóch krokach, powiedzmy. To znaczy pierwsza sprawa jest taka, że jak do mnie przychodzą ludzie, no to oni już przychodzą w sytuacji trudnej dla siebie, czyli okazuje się właśnie, że wiele zachowań, wiele sytuacji stało się tymi niszczycielami dla ich związku. Natomiast samo wydarzenie czy sama sytuacja wcale tym niszczycielem być nie musi, bo to jest no trochę tak jak, nie wiem, mamy patelnię, na której możemy przygotować pyszną potrawę, ale równie dobrze tą patelnią możemy komuś zrobić krzywdę, tak jak go, nie wiem, uderzymy na przykład. Czyli to jest kwestia.
Albo jak wirus, który gdzieś wkoło nas krąży, ale w zależności od tego, w jakiej jesteśmy kondycji zdrowotnej, to albo nas zmoże, albo nie.
Dokładnie tak. Podam właśnie kilka takich sytuacji, które okazują się być tymi zagrożeniami, natomiast to nie jest tak, że one z definicji nimi są, tak? Można by powiedzieć, że są takie sytuacje i takie działalności człowieka, które można określić, że one są jakby bardziej przewidywalne i bardziej oczywiste jako potencjalne zagrożenia, a są też takie, które no rzadko zdają się być tymi zagrożeniami, tak? Czy jak ludzie to wykonują, czy w to wchodzą, to raczej bardzo mało osób podejrzewa, że to może być przyczyną, nawet jeżeli już są w jakiejś trudnej relacji, że to może być właśnie przyczyną tego, jak wygląda kondycja związku i jak ta sytuacja wygląda, tak?
I to może być nawet coś, do czego współmałżonek może zachęcać, bo myśmy tu już przed nagraniem rozmawiały, że między innymi na przykład może to być kwestia pracy i tego, jak ta kwestia pracy jest realizowana. Mogę sobie wyobrazić sytuację, gdy żona wręcz zachęca męża, tak, zmień pracę na tamtą, wprawdzie będzie więcej zadań, więcej wyjazdów, no ale jest bardziej atrakcyjna, nawet może będziesz się tam bardziej rozwijał.
Dokładnie tak. No i teraz sama praca w sobie i nawet same wyjazdy, one wcale nie muszą wpływać na to, że relacja jakoś się popsuje, czy związek będzie jakby doświadczał, tak? Czy osoby w związku będą doświadczały trudnych sytuacji. No bo są osoby takie, które tak pracują i tak funkcjonują i związki mają się całkiem dobrze. No a niestety mamy też doświadczenia takie, że jeden ze współmałżonków właśnie czy zmienił pracę, czy w ogóle pracuje w takim kluczu, że gdzieś wyjeżdża, czy są delegacje, czy pracuje poza miejscem zamieszkania, bliżej bądź dalej. To niestety wpływa to dość istotnie na kondycję związku i tej relacji. A propos pracy, to też liczba godzin spędzanych w pracy. I to też ma często związek z tym, że na przykład małżonkowie mają kredyt, czy chcą kupić mieszkanie, czy chcą powiększyć powiedzmy mieszkanie, czy mieszkanie zamienić na dom. Wtedy wiadomo, że potrzebne są środki finansowe, no a skoro są możliwości zarobienia, no to spędzamy więcej godzin w pracy, tak? No i później się okazuje, że nie dosyć, że pracujemy w pracy, to pracę przynosimy do domu, jeżeli jest taka możliwość, więc wtedy pracujemy w domu, pracujemy w weekendy. No i to jest też powód tego, tak, napięć i sytuacji, które no, są konfliktowe i wpływają negatywnie na relacje, tak, pomiędzy.
Napięć na relacje. Jeszcze a propos budowy domu, ja sobie kojarzę co najmniej jedno małżeństwo niestety, które wybudowało dom, po czym się rozwiodło, bo te wszystkie stresy związane z jakby ciężarem decyzji, które podejmowali w trakcie, no całe obciążenie psychiczne, też te kwestie finansowe, no że po prostu tak bardzo się oddalili od siebie.
Tak, to tak jest i to jest właśnie jeden z tych przykładów mniej oczywistych, bo najczęściej jest tak, że budowa domu jest decyzją wspólną małżonków, że tak, wspólną radością.
A nawet wspólną radością.
Oni mają bardzo dużo też takich wyobrażeń i marzeń związanych z tym lepszym, większym domem, po czym właśnie okazuje się, że tam nie zamieszkują, albo jak zamieszkują, to bardzo krótko, tak? I też właśnie miałam takie małżeństwo, gdzie została podjęta decyzja o budowie domu i mąż tyle czasu spędzał jakby na tej budowie, ponieważ doglądał, starał się o to, żeby to wszystko było zrobione możliwie jak najlepiej, więc jakby dbał o wszystko, co tam na tej budowie się działo, po czym jak po 2 latach wybudowali ten dom, no to już się tam nie wprowadzili, bo ta relacja już była tak krucha, że jakby już, no, także to też tak może wyglądać. I to jest przykład właśnie tego mniej oczywistego zagrożenia, tak?
Pani Liliano, na razie wymieniłyśmy jako te potencjalne zagrożenia, chociaż oczywiście wszystko zależy od tego, w jaki sposób zostaną zrealizowane w życiu. Pracę, budowę domu. Co dalej?
I tutaj jeszcze często pojawiającą się sytuacją są telefony, smartfony, które no są, że tak powiem, przy nas, można powiedzieć, niektórzy nawet mają 24 godziny na dobę.
No i też sam telefon czy sam smartfon sam w sobie nie jest zagrożeniem, tak? Natomiast kwestia, jak my go używamy, z czego korzystamy, z jakich funkcji tego urządzenia, no to to już może realnie wpływać na stan relacji i na to, że ta relacja będzie trudniejsza, tak? Małżeństwa zgłaszające się na przykład mają pomysł na to, żeby wyjechać i nawet zgadzają się wspólnie, że wyjadą, po czym się okazuje po powrocie, że większość czasu spędzili na przykład wpatrzeni w telefon, tak?
Wyjadą w znaczeniu na wakacje?
Tak, wyjadą na wakacje czy gdzieś na weekend, no właśnie w celu budowania czy poprawy tej relacji małżeńskiej, tak? Po czym okazuje się, że no właśnie, że główną atrakcją było spędzanie czasu każdy sam w swoim telefonie, a na przykład są też takie sytuacje, że jak umawiają się na wyjazd i proszą siebie nawzajem o to, czy jedna ze stron prosi drugą o to, że wyjedźmy, ale umówmy się, że bez telefonu albo że to będzie bardzo ograniczony dostęp, no to z tej drugiej strony często jest duży sprzeciw, więc to też widać, że te telefony czy ten sprzęt już może też stanowić, znaczy być po prostu uzależnieniem dla którejś ze stron, ale to wtedy już jest jednostka chorobowa i no i to jest już jakby inny gatunek trochę problemu.
Inny gatunek problemu.
Tak. Też pytanie, co ci ludzie robią, że tak powiem, do czego te telefony używają, tak? Bo jeżeli to są na przykład, nie wiem, wielogodzinne rozmowy z koleżankami, to raczej to kobiety niestety praktykują, czyli właśnie wielogodzinne rozmowy z koleżankami, jak nie z koleżankami, to z mamą. Po czym się okazuje, że ten mąż na przykład widząc, że żona tyle czasu spędza, tak, w tym telefonie, no to on też coś musi robić, tak?
Przesadza.
Jak nie ma innego pomysłu na siebie, no to też bierze ten telefon do ręki, bo to niestety jest najłatwiejsze, jest najbliżej i zawsze pod ręką.
I zawsze pod ręką. Bardzo pilnujemy, żeby mieć zawsze pod ręką.
Dokładnie tak. No i wtedy też coś tam znajdzie, tak? A to jakieś informacji niby szuka, a to portale społecznościowe, a to na jakichś komunikatorach. I niestety tak to jest i na to też warto zwrócić uwagę, żeby coś, co my nawet dostrzegamy, że jest zagrożeniem, nie stało się niejako takim przyzwoleniem dla tej drugiej osoby.
Bo obydwoje to realizujemy.
Tak, bo oni wtedy obydwoje, tak? Więc to no, możemy zrobić sobie krzywdę, można by powiedzieć, nawzajem. Takim też kolejnym elementem są na przykład oglądane seriale.
O ile małżonkowie robią to razem, tak, czy oglądają w ogóle jakieś, nie wiem, filmy razem, no to w porządku, no bo to razem spędzają czas, mogą się jakoś odnieść do tego, co widzą, mogą sobie na ten temat dokładnie podyskutować, więc jakby też się poznają i spędzają ten czas wspólnie.
Jest jakieś wspólne przeżycie.
Natomiast jeżeli to jest tak, że jedna osoba musi oglądnąć swój serial, tak, no to wtedy ta druga też szuka sobie jakiegoś innego zajęcia. Co więcej, warto zwrócić uwagę też na to, że zarówno seriale, jak i na przykład gry komputerowe są tak konstruowane, żeby użytkownik jak najwięcej czasu spędził no właśnie czy w interakcji z tą grą, czy przed telewizorem, oglądając te seriale.
Specjalistów tam mamy przeciwko sobie.
Dokładnie tak. Zatrudnione sztaby ludzi do tego, żeby i oni wiedzą, co zrobić i jak, w którym momencie przerwać odcinek, żeby mimo że założyliśmy sobie, że tylko jeden, i jak popatrzymy na to, no to to jest około tam 40 minut taki zwykle odcinek serialowy trwa. No to 40 minut dla powiedzmy relaksu to nie jest nic złego, tak? Natomiast to jest tak są skonstruowane, że najczęściej nie kończy się na jednym, nawet jak my sobie obiecujemy, czy mówimy tak, tylko jeden. Następnym takim elementem, na który warto zwrócić uwagę, myślę, to jest hobby, czyli różnego rodzaju zachowania rzeczy, które ludzie albo wnoszą do związku już z czasu, kiedy jeszcze małżeństwem nie byli, albo to się rozwija w trakcie trwania małżeństwa. Czasami inspiracją jest druga strona, czyli albo mąż, albo żona. To też z definicji raczej jest służące, tak? Bo rozwija, bo doświadczamy wtedy dobrego czasu,
Przynosimy z zewnątrz, z tego hobby coś do związku, co powoduje, że jesteśmy jakoś tak atrakcyjniejsi dla siebie nawzajem.
atrakcyjniejsi, dokładnie tak. Więc jakby patrząc z tego punktu widzenia, to jest dobre, tak? Natomiast znowuż, jeżeli to jest tak, że my poświęcamy temu zbyt dużo czasu, zbyt dużo uwagi, kosztem uwagi i czasu dla współmałżonka, to to zaczyna stawać się zagrożeniem, ponieważ no my wybieramy, tak, że zamiast spędzić czas, nie wiem, z żoną, mężem na rozmowie, czy po prostu na byciu z nią, no to ja jestem albo na treningu, albo na wspinaczce, albo czytam książki, albo nie wiem, słucham muzyki, albo wyjeżdżam na, nie wiem, nurkowanie na przykład, tak? I tam też jest element, że to są najczęściej aktywności, których ja nie wykonuję sam czy sama. Tam są inni ludzie i pojawiają się różnego rodzaju inne emocje, które też często stają się dużo bardziej pozytywne niż te, które mamy w domu, w małżeństwie, w szarości dnia codziennego. No i tutaj też zaczyna być trudno dokonać wyboru, no bo Przyjemniej jest najczęściej wtedy, kiedy się oddajemy tym swoim hobby, rozwijamy to, niż
Są to takie konkurencyjne, atrakcyjne relacje związane z odpoczynkiem, z miłym spędzeniem czasu.
tak. Tak. Też często się mówi tak o na przykład, że ludzie zawiązują przyjaźnie, czy zawiązują takie znajomości często damsko-męskie na przykład i one też mogą wpływać, czy mogą być zagrożeniem dla relacji, aczkolwiek wcale nie muszą. Bo można mieć znajomych, kolegów, koleżanki i właśnie spędzać z nimi miło czas, a później przyjść do domu i, że tak powiem, jeszcze lepiej, jeszcze milej spędzić czas z żoną czy z mężem. Natomiast jeżeli to się zaczyna łączyć, że ta przyjaźń gdzieś tam zaczyna się rozwijać za bardzo i przeradzać już też w takie relacje jakiejś bliskości, no to wtedy wiadomo, że to już stanowi zagrożenie.
I słyszałam kiedyś taką uwagę, że jeżeli właśnie ten przyjaciel czy przyjaciółka z pracy zaczyna od nas słuchać takich opowieści, których nie mamy czasu powiedzieć współmałżonkowi, nawet nie, że są to jakieś nadzwyczaj osobiste czy intymne, ale po prostu no, są to rzeczy, które są dla mnie ważne. Chcę o tym komuś powiedzieć, czasami się wyżalić, a czasami podzielić się swoją radością. No i jeżeli nie będę się tą radością lub smutkiem dzieliła ze współmałżonkiem, tylko z kimś z pracy, to siłą rzeczy ta więź z osobą w pracy no jakby nie ma siły się nie wzmacniać.
Dokładnie tak. To, o czym pani wspomniała, to są dokładnie elementy, na których my budujemy relacje, tak? Czyli dzielimy się albo swoimi radościami, sukcesami, albo swoimi smutkami i trudnościami. I właśnie po to mamy tę drugą osobę, żeby albo świętowała z nami, albo wspierała nas, tak? I tutaj no, albo jest to mąż, żona, albo jest to przyjaciel, przyjaciółka, kolega, koleżanka. Z takich jeszcze mniej oczywistych obszarów czy sytuacji, które mogą stanowić zagrożenie dla relacji, to tutaj wymieniłabym nasze relacje z naszymi rodzicami bądź teściami i praktyki religijne, duchowe, filozoficzne. I teraz jeżeli chodzi o te relacje z rodzicami, to dwa takie aspekty, mianowicie pomoc rodziców czy teściów jakakolwiek w funkcjonowaniu naszego małżeństwa czy naszego związku. I to może być pomoc polegająca na tym, że my coś dostajemy od tych rodziców bądź teściów, czyli nie wiem, dom, samochód, działkę, coś tam innego jeszcze, że rodzice jakoś wspierają nas finansowo, powiedzmy mamy kredyt na mieszkanie, może mamy sytuację taką, że nasza sytuacja zawodowa też jakoś się pogorszyła i rodzice stwierdzają jednej ze stron, co jest jeszcze dodatkową trudnością, jak to jest jedna ze stron, Że my wam pomożemy, że my wam damy, czyli to nie jest forma pożyczki, tylko my wam damy i nie musicie nam oddawać. I później okazuje się, że po latach jest to na przykład wypominane, że moi rodzice dali, a twoi nie, że tam połowa tego domu to jest na przykład spłacona przez moich rodziców i tak dalej, i tak dalej. No i to stanowi oczywiście trudność i wpływa na pogorszenie relacji, pewnie i tak już trudnej, bo jeżeli takie zdania zaczynają się pojawiać, to znaczy, że już jest trudno w tej relacji.
To znaczy, że już nie ma takiego myślenia my, tylko jest myślenie moi rodzice, twoi rodzice mi dali, a tobie nie dali.
Tak, tak. A tobie nie dali i twoi nam nie dali, w związku z tym jakby to jest bardziej walka i takie rozliczanie się niż ta kooperacja, wspólna praca, wspólne inwestowanie w naszą relację i to, żeby właśnie w tej relacji wzrastać. I drugi taki aspekt dotyczący rodziców to jest sytuacja, kiedy rodzice są starsi bądź i starsi i schorowani już. I wtedy jakoś tam z różnych też powodów albo zobowiązujemy się, albo poczuwamy się, albo jeszcze są inne motywacje, żeby tym rodzicom pomagać. Nie wiem, być z nimi, spędzać z nimi czas, wozić ich do lekarza, jakoś tam o nich dbać, też w domu, nie wiem, przygotowywać posiłki dla nich, jakieś wykonywać czynności takie higieniczno-opiekuńcze, nazwijmy to. No i też jak jesteśmy z rodzicami, no to nie jesteśmy w domu wtedy z mężem czy z żoną. I to też wpływa na sytuację i na kondycję małżeńską. Często jest tak, że ten drugi współmałżonek, on się nawet chętnie przyczynia do tego, żeby swojej żonie czy swojemu mężowi pomóc przy tym rodzicu, a dla siebie przy teściu, przy teściach, czy tam opiece nad teściami. No właśnie to jest też trochę z taką nadzieją, że jak ja pomogę, to jak wrócimy na przykład, tak, to ta żona jakoś będzie ze mną, spędzi ten czas, czy ten mąż i rzeczywiście jak ja jej pomogę, to będzie to szybciej zrobione i będziemy jednak mogli wygospodarować ten czas dla siebie. No po czym się okazuje, że najczęściej to się tak nie zdarza. I to jest też taki element, który utrudnia niewątpliwie i wpływa na to, że de facto po czasie okazuje się, że nasza relacja jest bardzo słaba, wątła i jest dużo rzeczy takich, które nas już nie łączą, nie wiążą. Tak naprawdę znaleźć obszary, w których jesteśmy razem, często jest bardzo trudno. I ten element dotyczący właśnie praktyk religijnych czy zadbania o tę sferę duchową swoją też może być przyczyną i jak doświadczenie pokazuje, staje się powodem do tego, że w małżeństwach nie jest dobrze. No ponieważ jeżeli ludzie spędzają dużo czasu właśnie na praktykowaniu różnych zachowań, tak, czy różnych, nie wiem, rytuałów, czy różnych innych aktywności właśnie związanych z duchowością czy religijnością, no to wtedy Znowuż nie ma ich z małżonkiem czy ze współmałżonkiem, tak?
To ksiądz Piotr Pawlukiewicz świetnie powiedział w jednym ze swoich kazań, gdy zwrócił uwagę na to, żeby żona pamiętała, że jest żoną i że jeżeli mąż przychodzi wieczorem do sypialni, to nie powinna go witać słowami odmówimy wspólnie różaniec, proszę uklęknij, tajemnice bolesne, tylko być może powinni ten czas spędzić inaczej.
Dokładnie tak. Tak. I teraz oczywiście mogą się też umówić na to, że ten różaniec odmawiają wspólnie, bo to też jest niewątpliwie łączące, natomiast to nie może być jedyne, co łączy, czy czym próbują, tak, siebie połączyć. Dlatego też tutaj, jeżeli chodzi o ten element duchowy, bardzo ważne jest, że każdy człowiek ma inną wrażliwość duchową, tak? I on będzie inaczej te rzeczy przeżywał, inaczej tego doświadczał, inaczej to rozwijał, praktykował i tak dalej. I nawet jeżeli my mamy te same wartości, to jakby inaczej to przeżywamy, a w tym obszarze duchowym jest to bardzo istotne, bo to jest taki już obszar bardzo, bardzo intymny, można powiedzieć, nie?
Inaczej możemy je realizować. Pani Liliano, w takim razie, gdyby się dało podsumować to w kilku zdaniach i powiedzieć, w jaki sposób możemy się zorientować, że właśnie to, co mogłoby nie być zagrożeniem, stało się czymś, co może niszczyć, a może nawet już niszczy nasz związek. Jak rozpoznać te takie pierwsze sygnały ostrzegawcze, kiedy powinna nam się zapalić ta czerwona lampka, że to już nie jest dobre, że mogłoby być dobre, bo jakby każda z tych rzeczy mogłaby być dobra. Pani też wspominała przed nagraniem jeszcze na przykład dbanie o rozwój dzieci, że to też jest coś, co wydaje się, co w tym może być złego, a jednak jeżeli z tym przesadzimy, to może być.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. To, co pani o tych dzieciach powiedziała, to może też jeszcze dwa słowa, bo to jest tak właśnie dla dobra dzieci, tak? I teraz dla dobra dzieci w różnych ich fazach rozwoju wspomagamy te dzieci różnym swoim zaangażowaniem. Albo dopilnowujemy tego, czy mają odrobione lekcje, albo je tam odpytujemy, albo dowiadujemy się, czy mają zrobione projekty, a jeżeli nie, to czy im jakoś pomagamy na przykład w tych projektach, albo jakieś prezentacje. Jak już mają zrobioną prezentację, to czy ładnie, że tak powiem, potrafią zaprezentować to, co tam przygotowały. Później wozimy te dzieci na różne zajęcia dodatkowe, kółka i tak dalej, i tak dalej. I no właśnie można by powiedzieć, że to jest wszystko dla dobra rodziny, dla dobra tych dzieci, że prawdopodobnie dla jednej i drugiej strony to jest ważne, żeby nasze wspólne dzieci rozwijały się jak najlepiej, miały jak najlepsze warunki do tego rozwoju. Natomiast znowuż jest pytanie takie, czy zajmowanie się tymi dziećmi, czy dbanie o dobro tych dzieci nie zajmuje tyle czasu, że nam już nie starcza na to, żeby zadbać o relacje między nami. Więc to też ostatecznie może być, czy może no właśnie być taką sytuacją, która no będzie zagrożeniem dla naszego związku czy dla naszej relacji. Albo dzieci są już na przykład dorosłe i ludzie wtedy się reflektują, że właśnie całe to swoje, nie wiem, 15, 17, w zależności od tego, ile tych dzieci też było, w jakich odstępach czasu, jak tam się angażowali. Na przykład po 17 latach stwierdzają, że tak naprawdę już gdzieś tam mają jeszcze końcówkę kredytu do spłacenia i poza tym już ich nic nie łączy, tak? Bo przez te 17 lat no niewiele wspólnego zdążyli zbudować takiego, że jak właśnie dzieci wyjdą z domu, no to wtedy my możemy, tak? Podróżować, cieszyć się sobą, dyskutować, spotykać się z różnymi ludźmi i tak dalej, i tak dalej. A teraz wracając do tego właśnie, kiedy powinna nam się zapalić ostrzegawcza czerwona lampka, to tak, tutaj jakby na pytanie kiedy nie ma specjalnie odpowiedzi. Można powiedzieć, im wcześniej, tym lepiej. Mówi się o czymś takim, że każda sytuacja, która tylko nosi znamiona problemu, która jest zgłaszana przez jedną ze stron, to to już jest sytuacja do zaopiekowania. A często jest tak, że ta druga, ta strona, która zgłasza, to usłyszy, a ty przesadzasz, albo wymyślasz, albo to nie jest żaden problem, przecież tam wyolbrzymiasz i tak dalej, i tak dalej.
Na razie wszystko jest w porządku.
Na razie wszystko jest w porządku, nie ma się czym przejmować. I to jest takie deprecjonowanie, umniejszanie i my też zaczynamy czasami wątpić, czy na pewno to, co czujemy, to, co przeżywamy, to jest adekwatne, czy może rzeczywiście coś tam wyolbrzymiamy. No i to jest właśnie takie usypianie tego zagrożenia, tak? Po czym, bo na razie jest wszystko w porządku.
Bo na razie wszystko w porządku.
I teraz tak, jak już się zapala czerwona lampka, to znaczy, że już czegoś już nie zauważyliśmy, tak? Tutaj bym zachęcała do zwracania uwagi na te pomarańczowe czy żółte lampki. Ja też jakby, oczywiście no dobrze, że ludzie się zgłaszają w ogóle po pomoc, tak? Natomiast patrząc na to, jak później praca wygląda, to można by powiedzieć, że jakby zgłaszają się po tę pomoc za późno. W rozmowach też wynika, że jakby oni sami próbują różne rzeczy załatwić, tak? Jakoś naprawić, czyli widzą wcześniej te trudności, natomiast z różnych powodów i tutaj to na przykład z mojego punktu widzenia to są też takie uwarunkowania kulturowe, że nie, żeby nie prosić o pomoc, że szczególnie jak to na przykład mężczyzna zauważa, że jest jakaś trudność w związku, to że mężczyzna jest po to, że on musi sam o to zadbać, sam sobie z tym poradzić, sam.
A czasami samodzielne poradzenie polega właśnie na tym, że się wybierze dobrego terapeutę, mediatora.
Dokładnie tak. I wtedy ktoś z zewnątrz, kto jakby nie jest też emocjonalnie z tym związany, spojrzy, tak, coś poradzi, coś podpowie, na coś zwróci uwagę, coś pozwoli też w takich bezpiecznych warunkach przedyskutować, bo często właśnie ludzie jak przychodzą, to mówią, po tam pierwszym, drugim, trzecim spotkaniu, że oni na przykład pierwszy raz od 5 czy tam jeszcze dłużej mogli ze sobą tak spokojnie porozmawiać, tak, od 5 lat. Więc to jest naprawdę właśnie tak jak mówimy tutaj często, sztuka komunikacji, tak, ta komunikacja, ona będzie się przewijać i jest główną też trudnością w tym, żeby te relacje były nawiązywane, rozwijały się i żeby one szły, że tak powiem, w dobrym kierunku. I tu jest też jeszcze jedna kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, że kiedy nam w ogóle powinniśmy mieć coś, że tak powiem, na uwadze, że już się dzieje niedobrze, to są takie dwa elementy. To znaczy nie możemy liczyć na to, że sami zauważymy, że to, co my robimy, wpływa negatywnie na nasz związek. To jest bardzo trudne i bardzo rzadko się to zdarza. Dlaczego? Dlatego, że ludzie zwykle jak robią, to robią to w dobrej wierze, to robią to dla dobra albo związku, albo czyjegoś w tym związku, czy w tej relacji, albo w tej rodzinie. Bardzo rzadko przychodzi im w ogóle na myśl, że to, co oni robią właśnie dla dobra relacji, związku, rodziny, może być tak naprawdę przyczyną trudności w tym związku. Czyli to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa jest taka, że ludzie, jeżeli coś robią, to robią to dlatego, że zaspokajają przez to dzięki temu swoje jakieś ważne potrzeby.
Że nie przez przypadek ktoś w coś idzie,
Nie przez przypadek ktoś idzie. I teraz jeżeli tak robią i dzięki temu zaspokajają swoje potrzeby, to też będzie im bardzo trudno z tego zrezygnować. Natomiast dobra informacja, można powiedzieć, jest taka, że tę samą potrzebę można zaspokoić na wiele różnych sposobów. Czyli jeżeli na przykład to korzystanie z telefonu zaspokaja nam jakieś potrzeby konkretne, to my możemy znaleźć inne metody na to, żeby te same potrzeby zaspokoić, niekoniecznie korzystając z tego telefonu, czy
a w miarę możliwości ze współmałżonkiem.
w miarę możliwości ze współmałżonkiem. Tak? I właśnie to jest też po to, żeby budować relacje, żeby budować więź, a nie żeby ta relacja coraz bardziej nam się rozchodziła, a ta więź była coraz słabsza. I druga sprawa, jeżeli my zauważamy, że coś się dzieje niedobrego w naszej relacji i zgłaszamy to współmałżonkowi, no to dobrze by było, żeby ten współmałżonek to usłyszał bez względu na to, jak on to w danym momencie widzi, rozumie i odbiera. I druga sprawa jest taka, co my z tym możemy zrobić, że jeżeli to jest dla ciebie trudność jakaś, To też nie skupiać się na konkretnym zachowaniu, tylko zobaczyć, jakie tam są potrzeby, tak? Czyli na przykład, jeżeli żona mówi, tak, bo ty tyle czasu spędzasz na przykład z tym telefonem, tak? No to tak naprawdę ona nie ma pretensji o ten telefon, tylko tam pod tym jest, że ja bym chciała spędzić ten czas z tobą na przykład, tak? Czyli na przykład mówiąc, tutaj mąż czy tam ta druga strona może powiedzieć, czyli na przykład mówiąc, że dużo czasu spędzam z telefonem, chodzi ci o to, że chciałabyś więcej czasu spędzić ze mną albo żebym ja spędził więcej czasu z tobą, tak? I wtedy mamy gotową odpowiedź, że tak. Albo na przykład jak słyszymy, że ty tam nawet z tym samym telefonem, tak? Tyle czasu spędzasz z telefonem, a ja tutaj już nie wiem, w co ręce włożyć na przykład, tak? To to jest z kolei o potrzebie na przykład odpoczynku albo wsparcia, tak? Czyli chodzi ci o to, żebym bardziej tobie towarzyszył w tym, co robisz, albo jakoś ci pomógł w tym, co robisz, albo potrzebujesz odpocząć. My często nie umiemy wyartykułować tych potrzeb tak wprost, w związku z tym no tak trochę tak bardziej w pretensje idziemy, bardziej w jakąś krytykę, bardziej w jakąś uwagę. Też mamy taką nadzieję, to jest taka, my to nazywamy zabawą pod tytułem domyśl się, tak, jak już tyle lat jesteśmy po ślubie czy małżeństwem, to trudno, jak mnie kochasz, to się domyśl, to nic niestety nie działa. Nie? Także wtedy wprost albo ta druga strona z uważnością na swojego męża czy swoją żonę, czy mówiąc to masz na myśli, albo czy mówiąc to potrzebujesz tego i tego. I wtedy ten współmałżonek nam powie, tak, tego potrzebuję albo nie, bo potrzebuję tego, czegoś innego.
Bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę.
Dzięki.